Cześć, fotograficzny program bez nazwy. Jesteśmy dzisiaj plenerowo. Nie bez powodu w taką, a nie inną pogodę, bo mało sprzyjająca jest. No i fotografowanie w takich warunkach wymaga no, trochę innego sprzętu, żeby dało się w ogóle wyjść w teren. Pada deszcz i przydałby się aparat, który jest odporny na takie warunki. I mam w ręku taką zabawkę. Jest to zupełnie nowa rzecz. Niewiele tego w Polsce jest, bo pewnie bardzo mało sztuk. D pięćset Nikona. Rzecz ogłoszona jakiś czas temu, ale ciągle w sklepach tego za bardzo dostać nie można. I dla Was chcemy zrobić parę ujęć, parę testów, tak żebyście mogli zobaczyć w ogóle, jak sprawuje się ta maszyna. Duże zaskoczenie w momencie premiery, gdyż w tej linii aparatów niepełnoklatkowych, oznaczenie nikonowskie D X, wszystko wskazywało na to, że już nie będzie body zawodowego. Ostatnim to było trzysta S, a tutaj ni stąd, ni zowąd pięćset K, w pełni zawodowy aparat, uszczelniony, odporny na tego typu warunki i co najważniejsze do tego zabójczo szybki. I chcę Wam to właśnie pokazać. Dynamiczne zdjęcia wymagają najczęściej ciągłego autofokusa. To nie jest to, co pokażę, jakąś nowością w Nikonie, bo to już było w modelu zawodowym, no ale w tej kategorii cenowej na pewno jest to nowe. Oprócz oczywiście podziału na single i continuous, mamy możliwość ustawienia autofokusa tradycyjnego, czyli pól dynamicznych, ale także grupowego. Osoby, które do tej pory fotografowały Nikonem, będą musiały się sporo tutaj nauczyć. Dodatkowo warto zwrócić uwagę na bufor, to jest trzydzieści dziewięć klatek do zapełnienia bufora, ale to razem w połączeniu z kartą X Q D, i to jest nowość w tej kategorii cenowej, to jest zupełnie nowy rodzaj kart, to znaczy nowy rodzaj kart w aparatach za te pieniądze, do tej pory D cztery, D pięć tylko to miały, pozwala temu aparatowi się nie zatrzymywać, co zresztą zaraz sprawdzimy. Jeżeli widzimy tutaj w tej chwili pojemność bufora, w nawiasie kwadratowym pojawia się trzydzieści dziewięć, aparat jest w tej chwili na trybie zdjęć seryjnych szybkich, naciskam spust i aparat robi zdjęcia. Wszystkie zdjęcia lecą praktycznie na bieżąco do karty pamięci. Limit, który mam ustawiony w tym aparacie w tej chwili, o, w tej chwili dopiero tak naprawdę zapełniliśmy bufor.
W tym modelu nastąpiła reorganizacja położeń różnego rodzaju przycisków. Jeżeli ktoś używał Nikona, będzie do pewnych rzeczy przyzwyczajony. No i te nowości to jest przede wszystkim nowa pozycja, tak jak w D pięć, przycisku I S O, który znajduje się niedaleko spustu migawki, także palcem wskazującym tutaj operujemy. Na pewno te osoby, które miały modele zawodowe, będą szukać przycisku Mode do przełączania trybów pracy aparatu. W tej chwili on znajduje się po lewej stronie na górze. Z nowości to jest w ogóle pojawienie się nowego przycisku F N dwa, czyli drugiego przycisku funkcyjnego. Przypomnę, że każdy ten klasy model ma przycisk funkcyjny pierwszy oraz przycisk podglądu głębi ostrości, który też można rekonfigurować, w związku z czym w sumie mamy trzy przyciski funkcyjne. Tak jak przystało na tą klasę aparatów, mamy gniazdo synchronizacji do lamp studyjnych, takie tradycyjne na wszelki wypadek i zawodowe gniazdo do akcesoriów, czyli tutaj warto zaznaczyć, że akcesoria do aparatów amatorskich nie będą pasować. I to jeżeli chodzi o górę i przód aparatu. Z tyłu jeszcze z nowości to jest dodatkowy mały joystick, oprócz niezależnie starego wybieraka wielofunkcyjnego. No i to, co wiele osób może ucieszyć, czyli odchylany ekran. Niektórzy są sceptycznie do tego nastawieni, niektórzy są nastawieni bardzo pozytywnie. Tak naprawdę czas pokaże, czy to rozwiązanie się sprawdzi, czy nie. Pozostałe rzeczy wyglądają podobnie jak w poprzednich modelach zawodowych, w związku z czym jeżeli ktoś ich używał, to bardzo szybko się przestawi. Menu tego aparatu zostało wyposażone w nowe pozycje, których użytkownicy dotychczasowych modeli nie znajdą. I tak na przykład w menu odtwarzania pojawiło się coś ciekawego, pokaż po serii. Czyli jeżeli robimy zdjęcia seryjne, on pokaże w momencie podglądu albo pierwsze, albo ostatnie zdjęcie serii. Tego wcześniej w podstawowych modelach Nikona nie było. Tutaj poza tym nie ma nic, coś, co by nas interesowało, oprócz tego może, że przesyłanie do innych urządzeń typu telefon, tablet. Natomiast kolejna rzecz to jest w banku menu fotografowania. Przejdziemy sobie tutaj przez poszczególne rzeczy. Oczywiście mamy możliwość wybrania albo karty X Q D, albo S D. Tutaj te dwa rodzaje kart funkcjonują w tym aparacie. Pomimo że jest to aparat niepełnoklatkowy, mamy możliwość skropowania go o jeden trzy dziesiąte do rozmiaru osiem na dwanaście. Oczywiście wtedy też tracimy same megapiksele, ale to jest jakby dodatkowa możliwość dla przede wszystkim osób, które chcą mieć nieco dłuższą lufę kosztem rozdzielczości. Ciekawostką może być też nowa reorganizacja sposobu zapisu zdjęć. Mamy rawy małe, duże i średnie, czyli o różnej rozdzielczości, tego wcześniej nie było. Oraz w przypadku J P G ów i T I F-ów mam możliwość definiowania sobie rozdzielczości, tego przy T I F-ach wcześniej nie było. Natomiast w ogóle przy wybieraniu jakości zdjęcia możemy definiować sobie kwestię kompresji, czy priorytetem jest wielkość, czy jakość zdjęcia. Kolejna rzecz to jest ustawienia czułości I S O. Tutaj akurat specjalnie Dużo nie ma. Jeżeli weźmiemy sobie automatyczny wybór, włączymy, tego wcześniej nie było, mamy do wyboru, to znaczy to nie było tak zorganizowane, mamy możliwość wyboru maksymalnej czułości. Tutaj też warto wiedzieć o tym, że ten aparat uwzględnia ogniskową obiektywę, czyli możemy najdłuższy czas migawki, jeżeli ustawimy na auto, będzie automatycznie dobierany. Następna rzecz to jest w funkcji Picture Control, czyli tam, gdzie mamy kolory, pojawiło się coś nowego, mianowicie równomierne, czyli chodzi o maksymalną tonalność zdjęcia. Tego jeszcze nie sprawdzaliśmy na komputerze, także zobaczymy tak naprawdę, jak to wygląda dopiero w praktyce. Kolejna rzecz to jest, oprócz rzeczy, które tutaj już były, czy jeszcze coś tutaj mamy? No w tym menu tutaj nic nowego się nie pojawiło. Mamy tutaj też na nowo rozwiązaną blokadę śledzenia ostrości. To wtedy, kiedy fotografują obiekty, które się szybko poruszają, kiedy pomiędzy nami a tym obiektem pojawia się jakaś przeszkoda. Tutaj mamy kombinację dwóch ustawień, reakcję na blokadę oraz jaki jest ruch obiektu, czy to jest ruch stały, czy na przykład zmienny, chaotyczny. To będzie wymagało sporych ćwiczeń, żeby to ustawić. Kolejne rzeczy to są rzeczy już wcześniej znane z zaawansowanych aparatów, ale mamy coś takiego jak ograniczenia wyboru trybu pola A F. Biorąc pod uwagę, że tych ustawień możliwych do ustawienia jest bardzo dużo, to możemy sobie zdefiniować, które one sobie, które one w ogóle będą się wyświetlały, a które nie. To tak, żeby lepiej zorganizować sobie pracę, bo za każdym razem, kiedy wybieramy rodzaj pól, yy, nagle przelatywać całą listę, a tak naprawdę w praktyce będziemy pewnie używali dwóch, trzech ustawień, także możemy sobie to świetnie zorganizować. I pojawiają się rzeczy też, których wcześniej w tej klasie, znaczy może nie w aparatach za takie pieniądze nie było, czyli ograniczenia tego, co w ogóle się wyświetla, czyli można sobie wyświetlanie niektórych rzeczy po prostu wyłączyć, związanych z ustawieniami. Pozostałe rzeczy, które są tutaj, są nam znane już z wcześniejszych modeli, także tutaj nowości nie ma. Maksymalna ilość zdjęć w serii to jest dwieście, czyli tak naprawdę po wykonaniu dwustu zdjęć aparat się tak czy inaczej zatrzyma. Natomiast można rozpocząć w każdej chwili następną serię, tak jak wcześniej było widać, ten aparat specjalnie nie ma ochoty się zatrzymywać z powodu zapchania bufora. Oczywiście pojawiają się nowe rzeczy, jak takie jak elektroniczna przednia kurtyna, to dla osób pracujących na statywie, które chcą uniknąć jakichkolwiek drgań aparatu, nawet tych wywołanych ruchem migawki. Ta rzecz się na pewno przyda. Oraz z rzeczy, które tutaj się pojawią, to jeszcze mamy automatyczny dobór I S O przy lampie błyskowej. To jest definicja względem obiektu, ale także i tła. To jest rzecz, która będzie wymagała też pewnych prób w praktyce i zobaczymy tak naprawdę dopiero, jak to się spisuje. I kolejna rzecz dosyć ciekawa to jest przycisk podglądu i tu mamy możliwość w ogóle reorganizacji sposobu pracy z aparatem. Ten aparat jest wyposażony w dosyć sporo rzeczy, które umożliwiają nam po prostu dopasowanie go do własnych przyzwyczajeń, własnego widzimisię, bym powiedział nawet.
I to jest tak na szybko mniej więcej to, co jest najważniejsze, jeżeli chodzi o te funkcje związane z używaniem, ustawianiem i konfiguracją tego aparatu. Warto zwrócić tutaj uwagę jeszcze na to, że pojawiają się rzeczy do konfiguracji z pilotami zdalnego sterowania, z całym systemem sterowania aparatu. Możemy tym aparatem sterować innymi aparatami, synchronizować to. Pojawia się nowy system sterowania lampami błyskowymi, radiowy. Także tak naprawdę ten aparat tworzy nam system Nikona troszeczkę od nowa i jeżeli ktoś w to będzie wchodził, inwestował, no będzie sporo rzeczy do dopracowania, do nauczenia się i do zastosowania w praktyce.